Siema wszystkim, z tej strony P Z dziewięć i to ja niedługo przerywam, ale idę zawsze do przodu. I troszczę się tylko o wszystkich znajomych, ale moich ziomków. To jest istotne, żeby trzymać się zawsze z nimi i zbijać piątki. Nie przejmować się, że coś ci nie wychodzi, bo to nie jest istotne. Bo później przyjdzie to z czasem. Zawsze mówię o tym, że nieważne, czy dostajesz dobrą ocenę, czy dostajesz okropnie złą. Najważniejsze jest to, czy ty to umiesz, czy ty to chcesz robić później w swoim przyszłym życiu. Nie możesz być zawsze fizykiem, ani chemikiem, czy historykiem, albo nawet biologistą. Jak ktoś w-, lubi być bardzo sportowcem, to zawsze będzie szedł w tym swoim wymarzonym kierunku. Jak ktoś mi powie, że lubi iść na biolchem, no to ja mówię oczywiście idź, tylko pamiętaj o tym, że, że trudne to są bardzo przedmioty, bo chemia akurat z biologią ciężko idzie w parze, ale matfiz, no matfiz też dobry poziom, ale jeśli nie masz głę-, do głowy ścisłych, to tylko głowa do humanistycznych rzeczy. Lepiej iść w historię, w geografię albo w W F. Zawsze mówię chłopakom, radzimy sobie dobrze, gramy w piłkę, bo bardzo to lubimy. Dziewczyny wolą siatę, ale dziewczyny tego nie rozumieją, że nauczycielki wolą iść na akrobatykę. Aha, na akrobatykę. Zawsze to mówię ziomom, że dziewczyny lepiej niech z nami grają. Ja ich chętnie zawsze biorę do drużyny, bo z nimi się też potrafi dobrze pograć. Tak. Mówię to wszystkim ja, P Z dziewięć. Dokładnie tak. A po W F-ie warto iść na religię, ale posłuchać tylko tak kazanie i wziąć to do siebie. Wytłumaczyć sobie to inaczej, jak wrócisz z domu. Tak? Tak? Warto się czasami lepiej podnosić, bo zawsze marzenia warto sobie spełniać. Ziomy zawsze mówią, że lepiej nie spełniać, bo to zawsze może wyjść albo w praniu, albo nie. Ja mówię, jak chcesz być w-, nauczycielem W F-u, zawsze idziesz w tym kierunku, żeby się spełniać, spełnić swe marzenia, a nie mówić sobie, że idę do roboty, której mi się już nie chce. Nienawidzę takiego uczucia i my-, i myśli, że nauczyciele robią wszystko, co sobie chcą, a uczniowie będą zawsze tępieni i waleni. Ale na szczęście to się może niedługo skończy. Skończy się dopiero wtedy, jak wyjdziesz po raz ostatni i powiesz sobie, że wreszcie skończyłeś tę budę. Potem pójdziesz do szkoły średniej i zaczyna się ten kurwa system od nowa. Aha, tak, tak. No, wszyscy od Polaka mówią, że a, ważne to są te lektury. Nie, lektury wcale nie są tak naprawdę istotne. Liczy się to, kim ty jesteś, jaką masz swoją godność i jaki masz honor. Dokładnie tak. Czy ja o tym wszystkim bo już wam nie mówiłem kiedyś? <laughs> No oczywiście się, że tak. A, no tak, zapomniałem. To nieważne jest, jaką ty masz godność. Nieważne jest, jaką masz w życiu honor. Honor zawsze i godność idzie do piachu, gdy tylko przekroczysz mury. Budy zawsze.
Pamiętajcie, nie przejmować się tym. Ważne jest, kim chce się być. To mówię ja, P Z dziewięć.